Dziś, kochani, robimy chyba jedną z moich ulubionych zup, jest to zupa jarzynowa. I za jednym zamachem zrobimy zupę jarzynową i danie na varomie. Co przygotowałam na varomie? A więc przygotowałam miks warzyw, no i dodatkowo oczywiście mięsko. Mięsko musi być, więc mięsko mam, już go mam zamarynowane z dodatkiem oleju, czosnkiem, więc sobie czeka tak gdzieś z 2 godziny wcześniej zrobiłam. Ok, czyli słuchajcie, zaczynamy. Klikamy sobie na nasz obrazeczek, wiadomo, tak właśnie zaczynamy nasz przepis. Mamy nową wersję, dajemy mu OK. I w tym momencie zaczynamy. I mamy plaster kurczaka przygotować, to już mamy zrobione, więc ja to, słuchajcie, wszystko przelecę i mamy w przepisie, jak mamy. Do naczynia dajemy od 60 do 80 gramów cebuli, to w tym momencie, słuchajcie, zaczynamy właśnie nasze gotowanie. Mam cebulę, mam jej na pewno więcej, więc nawet, słuchajcie, nie taruję wagi. Za chwilę też będzie czosnek, więc czosnek też mam, od razu wrzucę. Tak, mamy ząbek czosnku, ja dałam 2. Ok, dajemy sobie dalej i zamykamy teraz pokrywę, bo teraz w naczyniu będziemy szatkować. 2 sekundy, obroty 5, czyli naprawdę, słuchajcie, szybkie szatkowanie. Szukam kopyski, bo na pewno mi będzie potrzebna, a jak mnie znacie, to kopyskę zawsze wszędzie mam, a nie na właściwym miejscu, dlatego że musimy teraz zgarnąć właśnie to, co nam się fajnie poszatkowało, to musimy to zgarnąć. Ok, poszatkowało nam grubo, ale słuchajcie, jeszcze będziemy szatkować z innymi rzeczami, więc zostawiamy, żebyśmy też była ta nasza cebula wyczuwalna. Chyba że jej nie lubicie, to w tym momencie 5 sekund, obroty 5 i będziecie mieć już taką, że tak powiem, miazgę. I lejemy 25 gramów oleju. Patrzcie, jakie oko mam, mamy 25. Dajemy sobie dalej, zakładamy miarkę i teraz to wszystko będziemy podsmażać. 2 minuty, 120 stopni, obroty, słuchajcie, 1 i smażymy. No i słuchajcie, podsmażanie dobiegło końca. Teraz uwaga, bo na pewno pójdzie, słuchajcie, w oczy, wiadomo, przysmażona cebula. I teraz mamy tak, do naczynia dajemy całe to, co mam tutaj, czyli co tu mam? Pomidor, 120 gramów papryki. Ja tu jeszcze mam, została mi cukinia, jak dawałam na varomę i wrzucam to, słuchajcie, wszystko do naszego naczynia, a nawet pozwolę sobie to tak wrzucić, czyli miszmasz, jak to zupa jarzynowa, ale zobaczcie, że będę miała tego więcej, bo ja sobie potem doleję wody i będę miała na 2 dni, czyli w Thermomixie robię tak jakby koncentrat. Dajemy dalej, zamykamy, teraz to sobie tylko i wyłącznie podszatkujemy. Ja sobie zwiększę do 5 sekund, bo mam więcej rzeczy, 5 sekund, obroty 5 i słuchajcie, szatkujemy sobie. Mamy podszatkowane, daję sobie, słuchajcie, dalej. I teraz dajemy 120 gramów, o, chcę Wam to pokazać, tylko zrzucę tu wszystko na dół jeszcze.
Podszatkowane. I teraz sobie dajemy 120 gramów brokuła. Możemy sobie wytarować, zobaczymy, ile tutaj też mam tego brokuła. To, co mi zostało z varomy, to zostawiłam właśnie na tą zupę. O, no oczywiście 200. Co dajemy dalej? Z 750 gramów wody. No i słuchajcie, lejemy 750 gramów, patrzymy się. Ja zawsze leję więcej pod, że tak powiem, maksimum. O, i dałam sobie prawie litr. I teraz mamy łyżeczka koncentratu bulionu. Mam świeżutki, jeszcze był dobrze, słuchaj, że tak powiem, zawekowany, bo aż szczeliło. I ja sobie daję ciutkę więcej. Dajemy sobie dalej łyżeczka soli. Tak, dajemy sobie dalej. Na pewno będzie coś z pieprzu. Tak, mamy pieprz i oczywiście zapomniałam sobie tutaj kupić i powinnam mieć pieprz ziołowy, którego też widzę, że nie widzę. Więc dam sobie, o, mamy go. Dobra, daję sobie dalej i mamy 50 gramów makaronu. Makaron mam makaron świderki. Może nie dam 80 gramów, dam z 50, żeby to nie było za gęste, bo wiemy, że makaron nam troszeczkę, że tak powiem, zagęszcza. Więc dajmy sobie go mniej, jeżeli nie chcemy takiej gęstej. Ok, dajemy dalej. Nakładamy teraz, słuchajcie, i mamy tak. Nałożyć dolną część przystawki varoma, włożyć wkład, dać sobie 200 gramów mięsa, dać sobie tak, 200 gramów mięsa, 200 gramów warzyw, na pewno jest u mnie więcej. I teraz tak, jedno na drugie, czyli tak, tak, pamiętamy, że na dole, tam gdzie mamy mięsko, muszą być parę okienek wolnych, żeby nam fajnie się uparowało. 20 minut varoma, obroty 1, samoczynnie nam skoczyły tylne obroty, żeby noże nam już tego nie szatkowały, tylko i wyłącznie mieszały. Więc teraz mamy, słuchajcie, 20 minut dla siebie, więc czekamy na zupkę. Szybki przepis, rewelacyjny. Jak nie mamy czasu, raz, dwa i zrobione. Co jest jeszcze fajne, że tak powiem, przygotowany Thermomix możecie zostawić, możecie iść na ogród, możecie iść szybciutko do sklepu. Przychodzimy i obiadek jest gotowy. Kochani, i zostało mi jeszcze niecałe 6 minut do końca. Wyłączę na chwilkę. O, poczekam, żeby mi się tam wszystko, że tak powiem, uspokoiło. I teraz tak, doleję, słuchajcie, minimalnie śmietany 30%, żeby ją troszeczkę zabielić. Ja przeważnie daję maślankę, którą robię z masła, ale na dzień dzisiejszy nie mam maślanki, dlatego że wykorzystałam do chleba, więc dlatego sobie dałam. Ok. I znowu zamykamy. Thermomix nam się, słuchajcie, zatrzymał, więc się nie musimy bać co do czasu, bo on sobie czas zapamiętał. Dajemy tylko na jedynkę i gotujemy dalej. No i słuchajcie, mamy. Czas nam dobiegł końca.
I co robimy dalej? No oczywiście przechodzimy na strzałeczce dalej, ale zobaczymy sobie nasze mięsko, czy nam się fajnie uparowało wraz z naszymi jarzynkami, a zaraz będziemy robić sosik. Tu widzę, że mam wszystko super. Najważniejsze mięsko. Mięsko widzę też. O, kopystką sobie jeszcze, słuchajcie, przemieszamy. Zawsze sobie robię coś takiego, że kroję mięsko na pół i Wam to też chcę pokazać. Tylko wezmę widelca. Zobaczcie, mięsko super zrobione. I co teraz robimy dalej? Słuchajcie, zupkę przelejemy sobie zaraz do garnka i możemy, słuchajcie, próbować. Ale jeszcze musimy zrobić sos. Więc jak zrobić nasz sos? Przelewam sobie, tak jak mówiłam wcześniej, do garnka, który mam tu przygotowany. I chochelką zabierzmy sobie, my nie potrzebujemy dużo, więc jedno, maksymalnie półtora chochelki, takiego gęstego, słuchajcie, do naszego naczynia z powrotem. Możemy dodać jogurt naturalny, możemy dodać śmietanę. Ja dodam troszeczkę tej śmietany 30%, bo akurat taką tutaj mam, więc to sobie tutaj dodam. Zamykamy i teraz dajemy sobie, słuchajcie, na miksowanie, czyli możemy sobie w ogóle wyjść całkowicie z przepisu. Przerzucamy i na ikonkę, słuchajcie, miksowanie. Klikamy i przechodzimy do samej góry i miksujemy na sosik. Słuchajcie, jak mi się sosik zrobi, ustawię wszystko, dam na talerz, Wam pokażę, jak nam to fajnie wyszło. I pamiętajcie, że z każdej zupy możecie zrobić sos, tak jak ja teraz. Do mojego kurczaczka, do mięska i do warzyw będę miała sos. Właśnie z zupy tylko dodaję minimalnie jogurtu albo śmietany.